Sześć miesięcy po rozstaniu ze swoją żoną, Richard Gray, człowiek, którego całe Nowy Jork nazywało najbardziej bezwzględnym dyrektorem generalnym, miał właśnie podpisać największy kontrakt w swoim życiu. Ale kiedy pewnego zimowego popołudnia odwrócił się w cichej kawiarni, jego pewne dłonie znieruchomiały w połowie ruchu. Tam, zaledwie kilka kroków dalej, stała jego była żona, trzymając w ramionach dziecko. Dziecko, które wyglądało aż nazbyt znajomo. W tej chwili świat Richarda zatrzymał się, a to, co wydarzyło się potem, na zawsze odmieniło ich losy. Richard Gray był mężczyzną, którego ludzie zauważali, zanim jeszcze się odezwał. Wysoki, nienagannie ubrany, z aurą władzy, która potrafiła uciszyć całą salę konferencyjną. Zbudował swoje imperium od zera. W wieku trzydziestu ośmiu lat miał wszystko: bogactwo, wpływy, prestiż. Wszystko. Oprócz tego, co kiedyś cenił najbardziej, swojego małżeństwa. Jego rozwód z Emily Page zaledwie sześć miesięcy wcześniej był tragedią, o której szeptano w elitarnych kręgach Manhattanu. Nikt nie wierzył, że się rozstaną. Byli parą od czasów studiów, partnerami w życiu i w marzeniach. Ja miłość była wzorem dla innych. Ale pod powierzchnią pojawiły się pęknięcia, ciche walki, a w końcu to duma zrobiła to, czego nigdy się nie spodziewali. Rozdzieliła ich. Emily Hart kochała Richarda z oddaniem tak czystym, że wierzyła, iż nic tej miłości nie złamie. Miała teraz trzydzieści pięć lat, była elegancka w swojej prostocie, niosła w sobie siłę, której wielu nie dostrzegało. Nie pochodziła z bogatej rodziny i nigdy nie pragnęła luksusu. Pragnęła tylko jednego, czegoś, czego Richard przestał jej dawać dawno temu. Czasu, obecności, spojrzenia, które widzi w niej kobietę, a nie ozdobę jego sukcesu. Podczas gdy jego firma rozkwitała, serce Emily gasło. Niekończące się noce w biurze, odwołane kolacje, telefony, które zawsze były ważniejsze niż jej głos, wszystko to w końcu sprawiło, że miłość zaczęła przypominać samotność. Kiedy rozwód został sfinalizowany, oboje zostali złamani. Każdy na swój sposób. Richard pogrążył się w pracy, przekonując samego siebie, że zrobił to, co konieczne, że Emily zasługuje na kogoś bardziej obecnego, kogoś, kto nie jest żonaty ze swoją karierą. Emily z kolei zniknęła z ich świata, wyprowadzając się z luksusowego penthouse'u do skromnego mieszkania na Brooklynie, gdzie nikt nie znał jej jako byłej żony miliardera. Lecz los potrafi tkać swoje historie po cichu. Było mroźne popołudnie, gdy Richard zobaczył ją ponownie. Wyszedł właśnie z ważnego spotkania w hotelu w centrum miasta i wszedł do pobliskiej kawiarni, by uciec przed reporterami. Zamówił czarną kawę, rozluźnił krawat i po raz pierwszy od dawna pozwolił sobie odetchnąć. I wtedy ją zobaczył.
Emily stała przy ladzie, a obok niej wózek dziecięcy. Serce Richarda zamarło. Wyglądała prawie tak samo, a jednak inaczej. Delikatniejsza, ale silniejsza. W jej ramionach była dziewczynka, może kilkumiesięczna, o błękitnych oczach, które wyglądały zbyt znajomo. Richard znieruchomiał, nie mogąc oderwać wzroku. Czy to możliwe? Emily też go zauważyła. Jej ciało napięło się, a czas jakby wstrzymał oddech. Ich spojrzenia spotkały się i wszystko wróciło. Wspomnienia, kłótnie, niewypowiedziane słowa. Emily delikatnie poprawiła kocyk na dziecku, jakby chciała je przed nim ochronić. Emily, czyje to dziecko? Zapytał cicho Richard. Jej wargi drżały, zanim wyszeptała. Moje, Richard, moje. Świat wokół zamilkł. Szum rozmów i brzęk filiżanek rozpłynął się w ciszy. Richard poczuł, jak coś ściska mu gardło. Nie mógł uwierzyć, że Emily tak szybko ułożyła sobie życie. A jednak te oczy, ten dołeczek w policzku, gdy dziewczynka się uśmiechnęła. Moje, powtórzył głosem pełnym napięcia. Emily, powiedz prawdę. Czy ona jest moja? Emily milczała, przytuliła dziecko mocniej i ruszyła w stronę drzwi. Ale Richard był szybszy. Stanął przy niej, nie jak dyrektor, lecz jak człowiek zrozpaczony. Proszę, wyszeptał. Nie odchodź znowu. Emily uniosła wzrok, w jej oczach błyszczał ból. To ty odszedłeś pierwszy, Richard. To ty pozwoliłeś mi odejść, gdy chciałam tylko ciebie. Te słowa ugodziły go mocniej niż jakakolwiek porażka w biznesie. Po raz pierwszy od lat Richard nie czuł się jak potężny mężczyzna, lecz jak człowiek, który zawiódł tę jedyną osobę, która naprawdę się liczyła. Spojrzał na dziecko, które gaworzyło spokojnie, nieświadome burzy wokół. Muszę wiedzieć, Emily, powiedział głosem łamliwym. Jeśli to moje dziecko, jeśli to nasze dziecko. Łzy napłynęły do jej oczu. Tak, wyszeptała, jest twoja. Ma na imię Grace. Ciężar sześciu miesięcy gniewu, żalu i pustki runął na niego naraz. Jego nogi ugięły się, usiadł najbliżej jak mógł. Jego dziecko, ich dziecko, córka, o której istnieniu nie miał pojęcia. Kawiarnia nagle stała się zbyt mała, by pomieścić wszystko, co czuł. Emily wahała się, czy usiąść. Wychowała Grace sama, w ciszy, z dala od świata Richarda. Bała się, że jego świat pochłonie córkę, tak jak pochłonął ich miłość. Ale coś w jego oczach, coś prawdziwego i kruchego, sprawiło, że przystanęła. Richard wyciągnął rękę. Drżącymi palcami dotknął dłoni dziewczynki. Grace odruchowo chwyciła jego kciuk. Coś w nim pękło. Powinienem był tu być, wyszeptał. Powinienem wiedzieć. Dlaczego mi nie powiedziałaś? Emily spuściła wzrok. Bo wtedy nie byłeś człowiekiem, który by się tym przejął. Nie chciałam, by Grace musiała walczyć o twoją uwagę tak jak ja.
Richard chciał zaprzeczyć, ale wiedział, że ma rację. Zawiódł ją, ale teraz miał szansę. Pozwól mi to naprawić, powiedział cicho. Pozwól mi być jej ojcem. Emily patrzyła na niego długo, rozdarta między bólem a iskierką nadziei. Czy ludzie naprawdę się zmieniają? Czy ktoś, kto kiedyś wybrał władzę zamiast miłości, może teraz wybrać inaczej? Nie odpowiedziała słowami. Po prostu pozwoliła mu wziąć Grace na ręce i wtedy coś się w nim zmieniło. Zniknął zimny, niedostępny biznesmen. Został tylko ojciec, złamany, skruszony, pełen żalu i nadziei. Czy chcesz, żebym kontynuował tłumaczenie dalszej części, druga połowa historii, od momentu, gdy Richard zaczyna odbudowywać relacje z Emily i Grace? Całość jest dość długa. Mogę podzielić ją na dwie lub trzy płynne części, tak by zachować rytm narracji filmowej i emocjonalne napięcie. Czy mam kontynuować teraz? W kolejnych dniach po ich niespodziewanym spotkaniu Richard nie mógł przestać myśleć o Grace, o jej maleńkich palcach, które zaciskały się wokół jego dłoni, o jej śmiechu, w którym pobrzmiewała ta sama delikatność, jaką Emily miała, gdy byli młodzi. Dzwonił do niej, pisał, próbował się z nią spotkać. Ale Emily trzymała dystans. Zaufanie nie było czymś, co mogła ofiarować tak łatwo. Nie po latach, gdy czuła się pomijana i po miesiącach samotnego macierzyństwa. Jednak Richard nie był już tym samym człowiekiem, co sześć miesięcy temu. Po raz pierwszy w życiu zaczął wychodzić z sal konferencyjnych i wchodzić w świat, który wcześniej ignorował. Odwoływał spotkania, nie odbierał telefonów. Pojawiał się pod mieszkaniem Emily. Nie z kosztownymi prezentami, lecz z siatkami z zakupami, pieluchami, mlekiem w proszku. I samym sobą. Z każdym dniem stawał tam ponownie, w milczeniu, gotów udowodnić, że tym razem nie odejdzie. Na początku Emily była ostrożna. Powtarzała sobie, że to chwilowe, że Richard wkrótce wróci do swojego świata, a ona znowu zostanie sama. Ale stopniowo zaczęła widzieć w nim coś, czego nigdy wcześniej nie znała. Cierpliwość. Nie żądał przebaczenia. Nie próbował kupić sobie drogi powrotnej do jej życia. Po prostu był. Siadał wieczorami na jej kanapie, kołysząc Grace do snu, nucąc kołysanki, o których istnieniu sam nie wiedział. Pewnego wieczoru, gdy śnieżyca malowała miasto bielą, Emily weszła do salonu i zobaczyła Richarda śpiącego na kanapie z Grace na piersi. Stała przez chwilę, patrząc w ciszy. To był ten sam mężczyzna, którego kiedyś błagała, by wracał wcześniej do domu. Teraz był tu. Nie dla niej, lecz dla ich córki. I wtedy Emily zrozumiała coś ważnego. Ludzie nie zawsze zmieniają się z miłości do siebie. Czasem zmieniają się z miłości do kogoś nowego. Kilka tygodni później Richard zaprosił Emily i Grace na coroczny bal charytatywny swojej firmy. Emily wahała się, ale w końcu zgodziła. Dla Grace, jak powiedziała. Noc była pełna blasku, rozmów, elegancji.
Sala błyszczała od świateł i nazwisk z pierwszych stron gazet, ale dla Richarda nic z tego nie miało znaczenia. Stał na scenie, wygłaszając swoje coroczne przemówienie. Nagle przerwał, spojrzał prosto w stronę Emily i ich córki. W tym roku, zaczął, jego głos drżał lekko, nie chcę mówić o zyskach ani o sukcesach. Chcę mówić o drugich szansach. Przez lata wierzyłem, że sukces oznacza budowanie imperium. Ale prawdziwy sukces, prawdziwe dziedzictwo to rodzina. Dzisiejszy wieczór poświęcam mojej córce, Grace, i kobiecie, która dała mi dar bycia ojcem. W sali zapadła cisza. Błysnęły flesze aparatów, lecz Richard nie zwracał na nie uwagi. Liczyła się tylko jedna łza, która spłynęła po policzku Emily. Pierwsza łza nie z bólu, lecz z nadziei. Po gali Richard nie próbował jej przekonywać, nie naciskał. Po prostu odprowadził Emily i Grace do samochodu, pocałował córkę w czoło i wyszeptał: Będę wracał. Tak długo, jak będzie trzeba. Emily spojrzała na niego długo. Jej serce wciąż było ostrożne, ale coś w niej drgnęło. Więc nie przestawaj, powiedziała cicho. Tak zaczęła się nowa historia. Nie bajka o dwojgu zakochanych, którzy natychmiast padają sobie w ramiona, lecz coś znacznie silniejszego. Powolna odbudowa. Cegła po cegle, zaufanie, miłość, rodzina. Sześć miesięcy po tym, jak rozwód ich rozdzielił, mała Grace połączyła ich z powrotem. Niedoskonale, nie od razu, ale wystarczająco, by odnaleźć światło w ciemności. Bo czasem życie nie daje ci drugiej szansy na miłość. Daje ci powód, by ją stworzyć na nowo. Prawdziwy sukces nie tkwi w bogactwie, lecz w relacjach, o które naprawdę warto walczyć.